Cześć, jestem Ślicznotka Aku i przedstawiam Moja Księga Bajek. Znam już to od dziecka, bardzo dawno tego nie oglądałam, tej książki już od tylu lat, już od ponad wieków. I tutaj mamy Śnieżka, Czerwony Kapturek, Jaś i Małgosia, Kopciuszek, Pinokio i Mała Syrenka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, wydano bardzo dawno temu. No, ten rocznik pochodzi z lat dwa tysiące drugiego roku. Był bardzo do-, dobrym rokiem. Miałam jeszcze jeden rok, bo jestem starsza tej książki. Bo ta książka ma już dwadzieścia trzy lata. Obchodzi już. Właśnie to zostało wydane Zielona Góra. I dowiemy się, na przykład jest moją ulubioną, e, Śnieżką. Bardzo dawno nie oglądałam tych ilustracji. Boże, tyle lat nie widziałam. Właśnie wspominam właśnie. Po tylu latach mogę pokazać wszystko. Nie będę tak przedłużała. Nie będziemy na razie czytać. Będę kiedyś czytała. A może? Pamiętam Czerwony Kapturek jeszcze. Jak byłam mała, to w przedszkolu byłam przebrana za czerwonego kapturka. I się dowiedziałam na co. I jeszcze pamiętam, jeszcze byłam przebrana za krakowiankę też w przedszkolu. Ale to dawne czasy, to były lata z dekady dwutysięcznej. Tu mamy Jaś i Małgosia, którą spotkali chatkę z piernika, tą taką Baba Jagę. O! Znam już to od dawna, tę bajkę i bardzo nadal to kocham. Tu mamy Kopciuszek. Piękne te ilustracje mi się podobają. Ja bym chętnie narysowała. O, to mi się podoba, taka żółta sukienka. Bardzo dawno nie oglądałam. Muszę przejrzeć się. Właśnie to jest moje dzieciństwo. Miałam wtedy jeden rok, jak moja mama mi kupiła mi tę książkę. Tu mamy Pinokio. Takim odrewnianym chłopcu. No ładnie. A nawet widzę, że nie przymrużyłam oka nawet ten sama na początku o tego ilustracji. Znowu lustra. A tu mamy Geppetto, no i przemieniony chłopiec. No i na koniec jeszcze, jeszcze jest mała syrenka. I tam było ze sześciu córek, a to jest jej tata. Ojciec tych sześciu córek. No i mamy tutaj księcia jakiegoś, czy królewicza. No i tutaj, no, Przemieniła się z powrotem syrenkę. No i tutaj pisze, a teraz, gdy przeczytacie już bajki, spróbujcie dokończyć i pokolorować rysunki. Nie, nie będziemy kolorować, po co? Ładne to. Dopracowane i, i tu jest spis treści. Śnieżka, czerwony kapturek, Jaś i Małgosia, Kopciuszek, Pinokio i mała syrenka. No i na końcu tam są jakieś piękne kwiatki i tu piękne tło. Nie ma jeszcze zimy, ale jest wiosna. Dopiero jest wiosna, lato i jesień, zima, cztery pory roku. Dziękuję, wspomniałam właśnie o książkę Moja Księga Bajek. Yy, wydawnictwo Elżbieta Jarmułkiewicz coś. No i życzę wesołego Alleluja, bo Wielkanoc się zbliża. I wesołych świąt wielkanocnego życzy Aku.